Filmie. Ze mną jest Klaudius.
Siema.
Witam was w nowej serii Inspira- Inspiracja serii od Kalucha, czyli Policjanci i Złodzieje, tak?
Mhm.
I te, tylko wam powiemy. Sklep, sklep taki, który ma kasę, jest warty piętnaście tysięcy, mały safe dwadzieścia tysięcy, bank, e, e, bankomat dwadzieścia tysięcy, mały bank sto tysięcy, duży bank pięćset tysięcy, Lubile dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tak?
Mhm.
A jedziemy już pod sklep i piszemy start, okej?
Tylko poczekaj, bo ja będę musiał auto ten odnowić trochę.
A już jadę, dobra?
Ja będę za tobą jechał. Czekaj, bo ja sobie
Spotkajmy się, okej? Zaraz im napis, dobra?
Na razie jedziemy razem.
I polec, przepraszam, zapomniałem czegoś powiedzieć. Polecam wam wbić na kanał, e, podaj, jak, jak on ma?
O Boże.
Jak on ma? Ten. Policja.
Daniel myślnik trzy, dwadzieścia.
Nie! Nie! Ten, co
Nie wiem. A że Matiego?
ma...
Matiego? O to chodzi?
No.
To chyba Matiego.
Polecam wam wbić na kanał Matix, tam jest jego perspektywa policjanta. Tam jest jego perspektywa. On tam nagrywa swoją perspektywę policjantów. Czyli jest dwóch policjantów i dwóch złodziei. Powiem wam dlaczego. Bo to jest pierwszy odcinek. W drugim odcinku już będzie więcej policjantów, tak?
No.
A musi, musi nam się udać. Nie, nie wiem, w tym odcinku nam się udało i nie byliśmy złodziej policjantami w drugim odcinku. Musi nam się udać.
Nie, według mnie się gra lepiej policjantem chyba. Spadaj.
Nie, złodziej jest lepszy, bo ten jest sklep. A, a ja ten sklep biorę, okej? A ty jedź do nas innego, okej? Pistardius.
Czekaj. Nie, czekaj, to ja, to ja też dojadę.
Dobra.
No i super, oni są obok nas. Nie, nie, nie. Wiesz co, odjedź stąd, bo oni są obok nas.
A my jeszcze napisali start!
Ale oni tak tutaj jechali.
Jadą za mną, a my jeszcze napisali start. Oni za mną nie mogą jechać.
Dlatego mówię, żebyś jechał do innego sklepu.
Okej, on za mną będzie jechał.
Dlatego... To musimy ich od... Dobra, to weź im powiedz.
Powiedz im ty, okej?
Jak ja mam powiedzieć?
Czekaj, ja zakończę nagrywanie. Witam was w odcinku, ze mną dzisiaj Klaudius.
Siema.
To, e, jesteśmy już po cięciu, tak?
No.
Teraz będziemy kradnąć sklepy. Już ceny znacie, ile każda rzecz jest warta. Teraz my będziemy kradnąć sklepy, które są warte piętnaście tysięcy. Jeszcze małe sejfy weźmiemy z tych sklepów, tak?
Mm.
E, i chyba będziemy kupili bomb C cztery. Nie mamy całą. Czyli mamy na razie, no, pistolet kupiony. Zapij. To bo mnie...
E, nie, mamy wszystkie bronie, tak jak oni.
Okej. I jesteś w sklepie?
E, no, jestem.
O, napisz start.
Ale nie, ty już zaczynaj napad, ja, ja już, ja dopiero będę wchodził.
Rozpoczynam. Napisałeś start?
Ale nie, ty już napadaj, bo ja dopiero podejdę. A ty już możesz napadać.
Dobra, ukradłem. Mam. Uciekam. Mam już jeden sklep. A ty?
Dobra, napisałem.
Dobra, ja jadę. Spotkajmy się, jak ja ukradnę, okej? Spotkajmy się w bazie, dobra?
Ale nie.
Ile ukradniemy sklepów dzisiaj? Max.
Dobra, ja, ja uciekam, uciekam.
Gonią cię?
Why, hello, how you doing? How can I help?
Nie wiem, ale jeszcze nie ogarniali dobrze.
Okay, so you're in serious trouble, and you need my help.
Ile sklepów ukradniemy dzisiaj?
Okay, okay.
Nie wiem, zobaczymy.
Ja mam piętnaście tysięcy, a ty?
Ja też.
Bo mamy dwadzieścia tysięcy.
Jakie dwa, dwadzieścia pięć? Nie.
piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy.
A tak, no dobra, dobrze powiedziałeś.
Mamy już dwadzieścia tysięcy. Ludzie. Czyli jeszcze nam... Dzi-, musi, ile dzisiaj kradniemy? E, sp-, próbujemy dzisiaj ukraść e, max czterdzieści tysięcy albo ileś pięćdziesiąt. czterdzieści tysięcy ileś. Tyle ukradniemy. My byli na liście, na pierwszym miejscu listy, tak? Tak?
Not again.
Tak?
Dobra, ja sobie potem z radaru będzie najlepiej.
A jedziesz pomału, tylko jak jedziesz pomału można. A jedziesz pomału? Autem? Musisz jechać jak N P C, żeby mogłeś zniknąć. Halo. Klaudius.
No.
Musisz jechać jak N P C, żeby mogłeś zniknąć, bo tylko e, można zniknąć jak siedzie jak N P C, to można zniknąć, wiesz?
Ale nie, bo ja, ja jeszcze nie mam takiego auta, bo ja mam tylko swoje. Później wezmę.
Dobra, mamy ile? Mamy ile? Ja mam e, dodatkowe piętnaście tysięcy, bo mamy trzydzieści tysięcy już. A ty?
E, ja dopiero wyjadę, bo ja wolę nic zgubić. Dobra, zostawiam moje auto tutaj.
Dobra.
Dobra, kradnę następny sklep, jak jest obok, jak nie ma sklepu, to nie kradnę.
Ja ukradłem auto.
Dobra, ja muszę sklepu kleść, który jest obok. Który jest obok. E, mamy już e, trzydzieści pięć tysięcy. Dobra, mamy wszystko. Dobra. Kurde. Zauważą mnie. Kurw.
Dobra, dobrze, że zniknąłem z radaru, bo mnie nie zauważył.
Dobra, my mogli. Dobra, ja mam, mamy trzydzieści pięć tysięcy, a ty ile masz?
Ja dalej mam piętnaście.
A wziąłeś auto N P C T, żeby zniknąć?
Bo ja...
No tylko pomożesz zniknąć.
E, tak, wziąłem. E, właśnie mnie nie zauważył.
I take it this isn't a social call.
No ja jadę, uciekam. Nie gonią mnie, ale jadę e, zabierz pieniążki zaraz, okej? Skradniemy więcej i zawozimy, jak będziemy mieli więcej, co? Musi nam się udać. Zejść do następnego odcinka. Uda nam się dzisiaj zejść. Mamy szczęście. Żadnego koło mnie nie mam, typa.
Kurwa.
Kogoś koło siebie masz?
No i super, mogą nie brać tego auta.
Dobra.
Mhm.
Okej, ja jadę. Nie gonią mnie, tylko mnie goni ta policja od G T A.
I don't have all day. Okay, call me back once you decide.
Kurwa, dobra, dobra.
Czyli...
Ja dalej <laughs> będę uciekał, czemu nie?
Dobra, uciekaj. Ja chyba zdradzę naszą bazę zaraz.
How can I be of service?
A nie nam, nie nas, nie policji tej, co nas goni, tylko e, nie, nie zdradzę naszej bazy. Oni, oni, oni jadą szukać nas. Nie wiedzą, co my jesteśmy.
Give me a shout when you've made your mind up.
Dobrze, że miałem tego, to że wziąłem Jaguara. Ile ukradłeś?
Czekaj, bo mnie goni. Ten ty.
Dobra. No, mnie nie gonią.
Muszę się przedłużyć w tej okolicy.
Kurde!
No i się zrąbało.
No halo.
Pich. Musimy zakończyć, bo jakiś musiał dołączyć teraz! Wszystko jest popsute!
Ej, Daniel, ile ty masz kasy?
Kur!
Weź zamknij mordę, ile ty masz lat?
Hey, how can I help?
No to nagrywamy, to musi nam wbijać!
Give me a call back when simple decisions don't freak you out so much.
Nie ma więcej ode mnie.
Musi nam wbijać do imprezy, kiedy zac...
A ja mam dziesięć. Ty masz dziesięć, człowieku.
Można wyjść z imprezy, kiedy nagry... bo teraz zacząłem nagrywanie, a tu musi wbijać, kiedy nagrywam. Zawsze.
A ty ile masz?
Kurde, wyjdź nam.
Ta na pewno, już, na pewno.
My tam nagrywamy, kurde, wyjdź. Ja pi- Ja pi- Musimy zakończyć. Wszystko popsute. Było teraz cięcie. A mamy, mamy czterdzieści pięć tysięcy. Mamy czterdzieści pięć tysięcy. Gonili mnie. Nie złapał mnie. Nie złapał mnie. Kur... Alo! <laughs> Ja ich tak wyrobiłem. Ja pierdzie. Alo? Alo? Ja ich zarobiłem! <laughs> Jak łatwo!
Dobra, ja szybko okradam kolejny sklep.
Kradnij, oni mnie gonią! Oni mnie gonią już!
Dobra.
Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Oni mnie gonią!
A mnie policzyli.
Nie uda się ukraść nas kolejnego sklepu. Poza... Oni złapali mnie.
Mi się udało. Udało mi się to.
Mamy!
Ja uciekam.
Mamy czterdzieści tysięcy! Jest!
Eh, if it isn't my creepy silent friend. How can I help?
Musimy... Musi nam się udać. Co robimy teraz?
I take it this isn't purely a social call.
Ja uciekam. Ja do, ba do bazy jadę, do bazy.
Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem.
Gdzie mamy bazę? Czekaj.
Przecież sam ją wybrałeś.
Dobra! Ja, ja będę jechał tak! Dobra. Jadę! Wjechałem mu motor! Gonią mnie! Oni widzą mnie!
Dobra. Oni do ciebie mogą strzelać już.
Czemu?
No bo po co nuciłeś go?
Nie, bo tylko motor wjechałem.
No ale on... No ale on spadł z motoru.
Kurde! Gonią mnie! Jadę ze mną do bazy! Mam policjanta jednego, który jedzie ze mną do bazy.
Nie jedź do bazy! Ale nie jedź do bazy, nie jedź.
Jeden, jeden to jedzie! Dawaj jednego bierzemy i jako przekup.
Uciekaj od...
Wykupimy go.
Nie! Nie jedź do bazy!
Nie jadę do bazy, uciekam im!
Ale nie da się złapać.
Dobra, nie daję się! Nie wiem, co ja robię! Uciekam im! Ja im uciekam! Ja im uciekam! Ja im uciekam!
Czekam im! Jesteś w bazie?
Nie, jeszcze mam dwa kilometry.
Jedź! Mam pomysł! Oni mnie złapali.
Ej, spróbuj zniknąć z radaru.
A mogę?
Spróbuj z radaru zniknąć. No możesz, możesz, ja też mogę.
Nie, bo nie mam auta z ulicy, bo nie mogę.
No i kit z tym, ale na jakiś czas możesz.
Czekaj, ja jadę, uciekam, dobra?
Jak uciekasz przed nimi, to możesz.
Ja mam pomysł. To jest hardkorowy pomysł, mogę ci powiedzieć?
Nie wiem, po prostu im ucieknij.
Dobra, jak coś, ja na jakiś czas e, moje auto e, wyrzucam. Oni mnie gonią. Dobra, bierz. Stój! Stój! Mam auto z ulicy, pomogę. Nie mogę, nie mogę tego użyć, nikt. No dobra, teraz ja jestem zniknięty, bo ja jadę auto z ulicy, jak ja tak N P C. O, mogę teraz. Teraz mogę, bo jadę auto z ulicy. Jadę auto z ulicy, bo oni mnie srają! Ty, to już wszystko jest zepsute. Jadę auto z ulicy, oni mnie zaczęli strzelać. Goni mnie, chyba co gramy.
Ja kupiłem naszą bazę właśnie.
A oni mnie gonią, ja, ja jadę do bazy i koniec.
O, brawo dla mnie, bo pomyliłem bazę. Ale jeśli pojedziesz do bazy, no to przegraliśmy, więc nie. Mówię ci, znikniesz z radaru i się ukryj gdzieś.
Nie mogę zniknąć, bo mi pokazuje, że mam to zablokowane.
Ale gdzieś...
Mam pomysł.
No.
Kos! O nie! Zabił mnie! Musisz mnie wykupić, musisz z nimi gadać. Wyku- musisz z nimi gadać jak ktoś, okej? Musisz z nimi gadać, dobra?
Wiem.
Pogadaj z nimi teraz. Ej, ja się poddaję!
Dobra, ja tam...
A nie mogę mnie strzelać, ja ja się poddałem!
Ja coś tam włożyłem do bazy. Ja dwadzieścia włożyłem, dwadzieścia tysięcy włożyłem do bazy.
Z, z, musisz z nimi gadać teraz. Z tym...
Ej, Daniel, a ile ty zarobiłeś? Ile ty zarobiłeś?
Musisz teraz... Musisz gadać z tym typem.
Ha, halo, halo.
Z Matim. A to siadam do kosy, do auta.
E, Daniel.
Mm.
Gadasz?
E, razem czterdzieści tysięcy.
Hey there. What can I help you with?
Mów mi, co oni dali za pomysł?
Okay, keep in touch.
Mów. I co? Ile?
Ale gdzie się spotyka, ale gdzie się spotykamy?
Na tej bazie może, co? Bo oni jadą. Oni jadą na tej bazy. Na tej bazie się jednak spotkamy, pojadą.
Nie.
Na tej bazie jadą. No. Na tej bazie jadą. Stoją. A kur... Stoją. Nie udało się nam, powiedz. To nam się udało. Jak nam się... Jak... Ej, a spytaj się ich, czy możemy zmienić dziuplę. Mogę się ich zapytać. Ej, może zapytać się ich, czy możemy zmienić dziuplę, co?
Okej. Mm. W sumie są... No i spoko. No spoko.
A dziuplę możemy zmienić?
No tak.
Okej. Dobra.
<clears throat>
Okej, na ile? Całe pieniądze oddajemy.
Nie.
Ile oddajemy?
O Jezu, policja. Przepraszam, policja mnie goni. Muszę do lewa zadzwonić. No.
Jesteś? Jak się ciebie zapytam, no ile pieniędzy się z nimi umówiłeś? By kup mnie? O na ile?
Ej. Gadałeś z nimi na ile pieniędzy?
E, trzydzieści pięć tysięcy.
O na ile?
Daniel odpisze do nas.
Okej, bo teraz e, e, ile nam, ile dałeś? Jaką cenę?
trzydzieści pięć tysięcy nam dają. Dajemy im kolegę i nową dziuplę.
E. Klaudius! Klaudius! Halo, Klaudius!
Co?
Czemu trzydzieści pięć tysięcy?
Kurde! Bo ten, bo chcę zmienić dziuplę, a to kosztuje drożej.
Dobra, okej, dobra.
Dziupą.
Okej.
Czaisz to, że zapomniałem wyciszyć Daniela i on taki kurwa Klaudiusz, czemu trzydzieści pięć tysięcy?
<laughs> Halo? E, bo możemy zmienić?
Nie, ja pierdolę.
Dobra, no to my już zmieniamy, ty wybieraj dziuplę, ja bym naczekał.
E, kle- e, no dobra. E, wybieram ci...
No, ale dlatego nie powiedziałam dawaj czterdzieści ka, bo to daje mi trzydzieści pięć, daję.
Czekaj, bo patrzę. Szukam... E, pamiętam co to...
Nie, grosika mam daję.
E, co to było tutaj?
Nie, pięć ka, ja jestem uczciwy.
O. I możemy zmienić dziuplę i mamy jeszcze jedno życie.
A, nie.
I mo- w następnym odcinku będziemy sobie z tym...
Tam. Ja, a, jednak to
W następnym odcinku my będziemy...
Dobra, ale...
Ha, s- ha, halo, da, e, powiedz Sadą, halo Sadą?
Eee, pu, pu, pu.
Sadą.
Jadę tu.
Nie, e, nie, ty już nie możesz go odciszyć, ani ciebie, bo to
Okej. Dobra.
No czekaj, ja
skończyło.
Ej.
piszę. Halo, Sasuke Uchiha.
No.
Jesteś tutaj na molo, proszę. E, e, ju, proszę tutaj na, na molo.
Przepraszam za opóźnienie, ja musiałem pojazd zmienić, bo mi się zepsuł, więc ja już tam lecę.
Eee,
W następnym odcinku będziemy z...
uj, tu jest kolega, czy nie? Dobra.
Widzę!
Daniel, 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 Daniel.
Ty!
Eee, prosimy cię tutaj na molo.
Ej! Ej! Ich jest na pewno! O, ich jest, e, ich jest tam trzech.
Wiem, widzę.
A miał być jeden, miał być.
Czekaj.
Miał być jeden!
Dobra, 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 dobra. Nie ustalaliśmy, żeby był jeden, prawda, Alastor?
No, niestety nie. Ale nie było, że nie mogę wziąć helikoptera, więc...
No właśnie, więc... E, właśnie, właśnie, właśnie. Więc proszę mi dać, e, proszę wysiąść z helikoptera i dać mi trzydzieści pięć tysięcy.
Biedna co?
Nie, najpierw niech Daniel wsiądzie.
Niech Daniel ci wejdzie, to się proszę dać od helikoptera, bo nie ufamy panu.
No to mogę...
Tak, e, proszę bardzo.
Daniel, ty prowadź.
E, e, ty prowadź.
Dobra. Ja mu też dam.
No to e, proszę, możecie sobie po spółce dać mi.
Czekaj, ale to...
Czekaj, ja dam ci, ja dam dwadzieścia pięć, ty daj dwadzieścia pięć, okej?
Ale...
Ale to nie pięćdziesiąt, tylko trzydzieści pięć. Dostałem dwieście osiemdziesiąt sześć.
I ty daj, daj.
No ja mogę płacić... Patrz teraz. Ja ci mogę tylko tyle dać. No bo... Pa. No i to jest wszystko.
Okej. To możesz już... E,
Siadaj!
Oblatuj! Oblatuj!
Alo! Alo, lamusy!
Elo Lamusy powiedział typ, który został schwytany i właśnie da, dali mi pieniążki. Idioci po prostu.
Ile nam, ile mamy na koncie?
Piękko. Pięćko.
Ile mamy pieniędzy na koncie, jak im, im dali, ile?
To dawaj. Pa, ci teraz zaznaczę gdzie.
Mm, ja ich gonię, chłopie. R P G mi pierdolone w łeb.
Yy...
Ile mamy pieniędzy na koncie?
Dawaj tu. Ja ci zaznaczyłem, mamy pięć ka.
Dobra, a ile pieniędzy mamy?
No mówię pięć ka.
Pięć, pięć tysięcy?
No.
Musimy zdobyć w następnym
Jedno ammo do namierzonego R P G ja sobie kupię.
cięciu. Uciekli my, tak, Klaudius? E, powiem wam, co się stało. E, złapali mnie, Klaudius mnie wykupił i my uciekli teraz. Lecimy? Wiesz, że pamiętasz to, tam, pamiętasz to, co ty gadałeś ten bal? Klaudius?
Ej, dobra, teraz robimy tak, że bierzemy heli ten helikopter, lecimy tam do sklepu, um, obrabujemy go i odlatujemy.
A nie, ale pamiętasz to, co my? Nie, najpierw może polecimy do bazy nowej może, co? Że mieliśmy już zapis w bazie.
No nie, bo oni właśnie nas będą teraz ścigać.
Ok. Musi nam się udać. Jak nam się nie uda, bo jak nam się nie uda, to nie przechodzimy do następnego filmu. Kurde, ale musieli mnie złapać! Bo patrz, ja chciałem zniknąć, a nie mogłem. Nie mogłem kliknąć tego. Jest? Nie mogłem tego zniknąć, zniknąć z radaru, nie mogłem. Dobra. Ja patrzę, to oni są. Ej, oni, oni, oni nas, jak oni nas gonią? Ty mówisz, oni nas gonią. Oni dopiero jadą! <laughs> Oni dopiero jadą! Oni dopiero jadą, Klaudius. <laughs> Klaudius?
Ja zniknij z radaru.
Nie mogę!
Tym helikopterem.
A nie mogę!
No ale zobacz, czy może.
Nie, bo mi pokazuje na tak na...
Zobacz, czy możesz.
Próbuję to kliknąć, nie mogę kliknąć.
Bo masz za mały... Nie, nie mogę.
Mam to w... w...
Jezu. Jak nam się uda przejść do następnego odcinka, bo jest super. Ja się będę cię ładny.
Aha! Ej, wiesz jak to działa? Bo jak ja znikam z radaru, to ty znikasz ze mną.
Okej. Jesteśmy na miejscu już.
Dobra, czyli on...
Dlatego nie mogłem użyć, bo ty znikłeś.
Dobra, wysiadamy obaj i zamieniamy się, ja będę prowadził.
Ej, lecimy do tej bazy, gdzie ty kiedyś chciałeś. Mamy teraz tę bazę pierwszą. Gdzie wybieramy. <laughs> Sorry. Sorry.
Nie, nie wiem, nie, nie. No wiesz, że przegraliśmy teraz.
Nie cygraliśmy.
Super.
Ale cygraliśmy.
Wiesz co, nie...
Oni nas się złapali.
Daniel nie umie latać i wleciał w stację benzynową.
A nie cygraliśmy jeszcze, możemy kradnąć. Bo potem jak nas złapią, cyglamy.
No nie, jak...
Oh shit, no! Jesus, I hope they stay.
Kradnę.
Ej, dzięki Daniel.
A nie cyglaliśmy jeszcze, bo oni nas muszą złapać. Tak było kalucha.
No nie.
Tak go, bo, tak oni też wybuchli, bo oni, bo oni cygrali, bo musieli ich po prostu złapać.
No, no nie, no przegraliśmy już, bo uma umarliśmy, to jest proste.
Policja ich.
No to opuścił, bo to jakiś poszedł, super.
Okej. Przegraliśmy.
No tak.
Muszę ich, muszę odciszyć.
Ile?
No pięć.
No pięć ka, więc właśnie chcieliśmy robić negocjacje z wami, żeby odebrać wam jak najwięcej pieniędzy i żeby wam gówno zostało.
No i tak już nie mamy do roboty.
Why, hello, how you doing? How can I help?
Mamy jeszcze.
Nie.
I jeszcze Daniel musi wylosować kto z kim.
Okay, so you're in serious trouble, and you need my help.
Ale nie, według mnie Daniel nie ma aplikacji, tylko sam sobie wybiera.
Okay, okay.
No. Że idealnie wylosowało to, co on powiedział. Kurde.
A teraz musimy na nich poczekać, aż oni będą.
Tysięcy nie.
Czyli musimy... Halo? Musimy na was poczekać.
No, halo. No.
Panowie, a czemu wy daliście trzydzieści pięć tysięcy? Nie mogliście jakoś inaczej?
Bo nie o to chodziło, że do, za kolegę e, dwadzieścia ka, a za zmianę e, ten e, dziupli jest piętnaście ka.
To...
Mogę mówić, to jest? Następny?
No.
No a jeśli powiesz Matisza...
No.
Jedna osoba to jest! Sadow!
Mm.
Ok.
Jeśli powiem Mati, no to już na stówę on sam się to wybiera, bo...
I Kosa!
Kurde...
Kurwa.
No nie. Ja już to...
Ale... A, a,
To jest nierealne.
Shadow i kosa.
Co zrobić teraz, Klaudiusz? Nagrać drugi odcinek z policji, jak jesteśmy policjantami. Sado, ej, ile łapek w górę mają widzowie na e, łapek w górę? Ile, ile łapek mają w górę widzę?
Ale to używić.
Że oni...
Byli my znowu złodziejami, ile łapek?
No to wy nie będziecie już.
A nie, a można nas ożywić za łapki. Ileś łapek musi będziemy nas ożywili.
No.
No to czterdzieści tysięcy.
Nie, bo to... Tyle...
Dobra, czterdzieści.
Nie, może piętnaście, co?
Tak! Nie, czterdzieści.
Eee, to, bo ja daję piętnaście łapek w górę albo dwadzieścia... piętnaście łapek w górę albo dwadzieścia pięć łapek w górę, wtedy ożywiacie mnie i Klaudiusza i znowu my jesteśmy z Klaudiuszem złodziejami.